Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Modlitwa za Ukrainę. Boże wielki jedyny, zachowaj Ukrainę. Tymi słowami rozpoczyna się religijny hymn Ukrainy. Dziś modlitwa ta ponownie łączy ludzi dotkniętych tragedią wojny, wołaniem o wolność i błogosławieństwo. My łączymy się z narodem ukraińskim, który modli się tym duchowym hymnem. Przed koronką w godzinie miłosierdzia Bożego posłuchajmy jego modlitewnej treści. Panie, o wielki i wszechmogący, chroń naszą ukochaną Ukrainę, pobłogosław ją wolnością i światłem swoich świętych promieni, światłem nauki i wiedzy, oświeć nas, Twe małe dzieci, miłości czystej i wiecznej, pozwól nam, Panie, wzrastać. Modlimy się, Panie Wszechmogący, chroń naszą ukochaną Ukrainę, udziel naszemu ludowi i ojczyźnie wszelkiej łaski i dobroci. Pobłogosław nas wolnością, pobłogosław nas mądrością, prowadź w dobry świat, pobłogosław nas, Panie, szczęściem na wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam.
O krwi i wodo, która się zlysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta Siostro Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle II.
Módl się za nami.
Modlitwa za Ukrainę i o pokój na świecie. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Wszechmogący Boże, przez wstawiennictwo Matki Bożej Fatimskiej, przepełnieni ufnością w Twoje nieskończone miłosierdzie, zwracamy się do Ciebie o ratunek w trudnej sytuacji, w jakiej znalazła się Ukraina. Dziś, kiedy oczy całego świata zwrócone są na ten kraj, wierzymy, że jako nasz Ojciec i opiekun nie dopuścisz do tragedii. Błagamy Cię, Panie, wejrzyj na przywódców narodów, aby zrozumieli wagę zagrożeń, jakie mogą przynieść ze sobą złe decyzje. Udziel im łaski mądrości, spokoju i unikania grzechu. Przemień serca rządzących i daj im łaskę posłuszeństwa Duchowi Świętemu. Napełnij ich pragnieniem pokoju i poszanowaniem dla dekalogu oraz ludzkiego życia. Panie, miej w opiece tych wszystkich, którzy boleśnie odczuli konsekwencje działań na Ukrainie. Wesprzyj rodziny poległych, wlej pocieszenie w serca wdów i sierot, a zmarłych racz przyjąć do Twojego Królestwa. Okaż swą miłość najbardziej bezbronnym, którzy cierpią strach i prześladowanie. Racz wysłuchać, Panie, swoich wiernych i zachowaj od nas od tragedii wojny. Z całego serca polecamy się Twojej opiece. Boże Ojcze, prosimy Cię o łaskę zrozumienia Twojej woli, a także gotowość do pracy i ofiary na rzecz pokoju na świecie. 100 lat temu wybuchła pierwsza wojna światowa wraz z kolejną wojną i zbrodniami komunistycznymi zginęły miliony niewinnych istnień. Prosimy Cię, aby przywódcy świata wyciągnęli właściwe wnioski z historii i nie dopuścili do powtórzenia tragedii, w której najbardziej cierpią niewinni. Najlitościwszy Ojcze, przez wzgląd na Twoje nieskończone miłosierdzie, racz wysłuchać naszych modlitw i obdarzyć świat pokojem. Nie dopuść, Panie, do wybuchu wojny i rozlewu krwi. Oddajemy się Tobie w opiekę z całą ufnością przez Twoją Matkę bolesną spod krzyża obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Królowo świata.
Módl się za nami.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy, wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z Dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.